Sens tego spotkania jest taki, że chcemy zwrócić uwagę na tematykę przeciwdziałania przemocy wobec dzieci i na standardy ochrony małoletnich, które już piętnastego lutego zaczynają obowiązywać. A chcemy zwrócić uwagę dlatego na ten temat, że mało kto wie, że nie tylko placówki oświatowe, wychowawcze czy resocjalizacyjne, czyli szeroko rozumiana oświata, ale szerzej społeczeństwo ma obowiązek wprowadzać te standardy. Mając na myśli społeczeństwo, ma między innymi nawet hotele, instytucje kultury, ośrodki zdrowia, wszelkiego rodzaju instytucje, miejsca, które mają jakikolwiek kontakt z dziećmi, mają obowiązek wprowadzić standardy ochrony małoletnich, czy też mówiąc potocznie standardy ochrony dzieci. I tak jak mówiłam, już piętnastego lutego te standardy zaczynają obowiązywać, zatem musimy, i to jest naszym celem, poinformować wszystkich, że niewprowadzanie tych standardów grozi oczywiście grzywnami i karami. I ma to swoje oczywiście przełożenie także na różnego rodzaju zmiany przepisów w kodeksie rodzinnym, opiekuńczym, które wynikają też z nowelizacji ustawy niegdyś o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, dzisiaj przemocy domowej i oczywiście jeszcze na szereg innych przepisów do tej ustawy. Także chcemy powiedzieć, co się zmieniło i jaki mamy obowiązek jako dorośli wobec dzieci.
Taka zasada na przykład w hotelu, w miejscu publicznym, na czym będzie obowiązywała? Pojawia się towarzystwo z dzieckiem i co?
No właśnie dzisiaj będzie o tych standardach ochrony małoletnich w kontekście przepisów prawnych mówił mecenas Michał Kuźmicz z adwokatury naszej opolskiej. Niemniej jednak to będzie taki zbiór zachowań czy też regulacji, które będą obowiązywały w przypadku podejrzenia czy też próby popełnienia przestępstwa wobec dziecka, chociażby właśnie przemocy wobec tego dzieci. Czyli będzie zbiór przepisów, który będzie regulował określone zachowania, na przykład dziecko w towarzystwie rodziców pod wpływem alkoholu i na to będą oczywiście określone regulacje i określony standard w całej polityce ochrony praw dzieci.
Mamy przeznaczone po półtora miliona złotych na każdy powiat. Jeździmy z tą informacją po wszystkich samorządach. Wiecie Państwo, że właśnie jeździmy też między innymi po to, żeby o tym opowiadać, co my mamy w ofercie. Ja jestem świadomy tego, że my, yy, my tego nie zrobimy z dnia na dzień, bo my musimy przygotować ludzi. Najważniejsze dla mnie są kadry, które mają nieść komuś pomoc. Jeżeli my nie przygotujemy kadr i osób, które będą niosły pomoc drugiemu człowiekowi, to, to ta pomoc do tego człowieka nie dotrze. My nie będziemy mieli satysfakcji, że będą leżały miliony na koncie, kiedy my nie uruchomimy tych milionów euro czy złotych w kierunku pomocy dla dzieci. No więc Mam nadzieję, że dzisiaj spośród tych pięciuset osób właśnie będą takie osoby, które za chwilę będą w tym wszystkim uczestniczyć bardzo realnie i bardzo konkretnie w swoich miejscach pracy, w swoich miejscach zamieszkania, w swoich środowiskach. No wszystkie dzieci nasze są, a jeżeli jeszcze popatrzymy, panie redaktorze, jak wyglądała sytuacja demograficzna w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, najtragiczniejsza od drugiej wojny światowej, to trzeba sobie powiedzieć tak, że po pierwsze, nic co PiS planował w zakresie polepszenia demografii im się nie udało, a wręcz przeciwnie, stworzyli cały mechanizm restrykcji wobec naszych wspaniałych kobiet w stosunku do posiadania chęci dziecka, do, do, do rozwijania rodziny. No i dlatego dzisiaj rozmawia, zawsze będziemy w kontekście rozmawiać. Kiedy, kiedy będziemy mówić o przemocy wobec dzieci, to musimy również mówić, że jesteśmy za promocją rodzicielstwa, że mamy program Opolska Szansa na Rodzicielstwo, ale też mamy możliwości, żeby zaopiekować się każdym dzieckiem, tak jak pan redaktor powiedział. My tego nie zrobimy z pozycji mojego biura, ani biura Agnieszki Gabruk, dyrektora Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, ale jak dzisiaj ponad czterysta osób podzieli się jak gdyby wspólną świadomością i wyobraźnią, co możemy zrobić, no to, to może być z tego ogromny sukces. Chyba jesteśmy pierwszym województwem, który robi tak przekrojowe spotkanie na temat ustawy o przemocy wobec dzieci. No, ja się bardzo cieszę, bo byliśmy z panią Agnieszką Gabruk w Zakopanem. Tam po raz pierwszy o tym usłyszałem, dlatego dzisiaj naszymi prelegentami są goście z Zakopanego, bo oni już mają wypracowane standardy, ale to, co też powiedziałem wcześniej, my możemy mieć standardy na papierze zapisane, możemy mieć wymogi zapisane. Panie redaktorze, jak nie będzie wrażliwości, empatii, szczerego zaangażowania po stronie nas, dorosłych, to z tych papierów nic nie wyjdzie. Po prostu papier nie daje opieki, drugi człowiek daje opiekę.
Proszę Państwa, zmienia się bardzo dużo. Tak naprawdę każdy z nas, który tutaj jest, każdy, kto jest związany w jakikolwiek sposób z dziećmi, dostaje określone obowiązki, za które będzie rozliczany, dlatego żeby nigdy więcej nie doszło do takiej tragedii jak tragedia Kamila z Częstochowy. Po to ustawodawca wprowadza przepisy, żeby każdy z nas był ogniwem, które będzie zespalało się w jedną całość, chroniąc dzieci. Na praktykę się będzie przekładało, proszę Państwa, w taki sposób, że począwszy od Sejmu do każdego miejsca, najmniejszego, najniższego na terenie Polski, każdy dostanie pewne określone obowiązki i będzie to tak jak przechodzenie na zebrze przez e, drogę, że każdy z nas będzie wiedział, co ma robić, jeżeli przeczyta ustawę, jeżeli do tej ustawy się zastosuje, a jeżeli się nie zastosuje, będzie sankcjami karnymi do tego w jakiś sposób namawiany w sposób skuteczny. Wachlarz podmiotów, które są Zobowiązane do zachowania i wprowadzenia standardów bezpieczeństwa jest bardzo, bardzo szeroki. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, każdy, kto zajmował się będzie dzieckiem, w jakikolwiek sposób, w jakiejkolwiek formie dostanie określone zadania. Te zadania będą wynikały ze standardów bezpieczeństwa, te zadania będą wynikały również z polityki bezpieczeństwa.
Myślę, że warto byłoby właśnie wymienić te placówki i te instytucje, które są zobowiązane, bo tutaj jakby idąc za mecenasem mówimy o tym, że jakby polityka ochrony dzieci to jest dokument, który będzie musiał zostać wprowadzony, będzie obejmował przedszkola, szkoły, żłobki, ale też instytucje nawet prywatne, takie jak gabinety psychologiczne, gabinety logopedyczne, jakby hotele, wszędzie tam, gdzie wyobrażamy sobie, drodzy Państwo, że przebywa dziecko bez opieki rodzica, tam jakby należy wprowadzić politykę ochrony dzieci. Z jednej strony tak, zgodzę się z panem, że jakby oświata jest tutaj wyedukowana i mają dużo różnych procedur i standardów. Niemniej jednak cały czas sytuacja w Polsce pokazuje, że problem przemocy wobec dzieci jest aktualny i widzimy, że te sposoby, te metody, procedury są niewystarczające. Dlatego ustawodawca wprowadza nowelizację, to jest tak zwana ustawa Kamilka z Częstochowy, która jasno i klarownie mówi o obowiązkach związanych z ochroną dzieci. Tak? To są standardy ochrony dzieci, chronimy dzieci przed krzywdzeniem.
Sprawę ułatwi powrót do konwencji stambulskiej.
Myślę, że tutaj wszystkie dokumenty, które mówią o prawach dziecka, jakby są istotne i to też musi wybrzmieć, że mamy je po to, żeby jakby się trzymać przepisów.
Te miejsca publiczne są przygotowane, na przykład hotele, takie miejsca, gdzie jest nieoczywista ta kontrola na to, żeby właśnie chronić dziecko.
Mhm. Ustawa wchodzi w życie piętnastego lutego. Mówimy o tym, że jest sześć miesięcy na przygotowanie, na wdrożenie. Myślę, że większość tych miejsc nie jest przygotowana i nie jest też w ogóle świadoma tego.